Jest w Józefowie, w kamieniołomach, w Józefowie na Roztoczu. Okolice Zwierzyńca i pokażę piękną trasę e, z kamieniołomu. Jest to taka ścieżka e, wyżej, w wyższej partii położona, tak żeby mogła e, pokazać Wam e, całość. Całość w krótkim czasie. Idę taką wąską ścieżynką, właśnie Tadeusz relacjonował, zapraszam na jego kanał. On tam więcej opowie szczegółów. Ja tak krótko się postaram, pokażę. Jest już gorąco, jesteśmy zmęczeni.
Cześć.
No właśnie, on już dużo powiedział, już jest
Cześć, dzień dobry, Skarby Złote, witamy na kanale Kruszynka od Nowa.
napracowany.
Kochani, tak, okej.
Wspaniały człowiek, wspaniały facet. Moje serce, które odnalazłam.
Kocham cię, dziękuję za piękne słowa.
Spokój w nim, oparcie, miłość.
A ty to dla ciebie nagrywasz, czy dla...
Nie, publicznie.
Tak?
Idzie na żywo.
O, <laughs> no i się wydało. <laughs> Okej, dziękuję skarbie za piękne słowa.
Tak.
E, e, tak, ja już przesyłam dane na kanał Życie od Nowa.
Dobrze, a ja tutaj e, pokażę tą krótką, e, taką krótką. Będę trochę cicho, żebyście mogli usłyszeć tą ciszę zapachu sosnowego lasu wam nie zagwarantuję i zapachu jałowców, ale to możecie sobie wyobrazić. W oddali piękna wieża widokowa, która świeci w nocy. Tak jak już Tadeusz relacjonował, jak już wcześniej mówiliśmy, bardzo fajne, ciekawe miejsce. Można tutaj sobie odpocząć, można biwakować, można rozbić namiot, kamperem się zatrzymać. Jest to miejsce bezpłatne. Stąd wydobywa się kamień, tak zwany józefowski piaskowiec na, na przeróżne budowle, domy, płoty, ogrody, rzeźby, no to wszystko, co chcecie. O właśnie. Są zejścia ze ścieżek widokowych. Pokazuję tak z góry, ale oczywiście e, tym kamieniołomem można się przejść.
Tak jest wysoko. Właśnie. Trochę klapią mi klapki, przepraszam, ale jest gorąco. I takie odgłosy to moje klapki. Poszłam łatwiejszą ścieżką, żeby można było sobie ogólnie zobaczyć. Bez jakiegoś wysiłku. Tak to wygląda. Ostrożność przede wszystkim, ostrożność, rozsądek. Gwarantuję fajne wakacje, bezpieczeństwo przede wszystkim. Oczywiście zdjęcia z tego miejsca są zawsze na kanale społeczności, można sobie obejrzeć, zobaczyć.
Chodźcie, chodźcie.
No i oczywiście tam w krzaczkach, w krzaczkach mój Tadzinek. Moje wspaniałe, wspaniały człowiek, bardzo ciepły. Nigdy wcześniej nie otrzymałam tyle ciepła, wyrozumiałości, troski, troski, wsparcia.
Dziękuję. Czysto serca szczerego. Oj, Katusiu, bo ja się zawstydzę.
O to chodzi. Nie rób tak.
Mm. <laughs>
Oj, dziubasku. I to jest tak, i to jest taki Tadzinek.
To takie żarty. Tak.
Z nim jest zawsze wesoło.
Żyć na ludzi.
Tak. Z nim jest zawsze wesoło, z nim nigdy się człowiek nie nudzi. Nawet jak jest mu smutno, ciężko i źle. Bardzo troskliwy człowiek. Bardzo wrażliwy na krzywdę innych ludzi. Krzywdę, nieprawdę, kłamstwa. Nie znosi tego, po prostu nie znosi. Walczy z tym, piętnuje, mówi, pokazuje. Ale dobra, jesteśmy w fajnym miejscu, zapraszamy. Tak jak mówiliśmy, nocowaliśmy tutaj, było bardzo spokojnie. Jest tutaj dobry zasięg internetu, bo są po prostu tutaj wieże radiowe służące do monitorowania, czy nie pali się las. I no i w ogóle jest po prostu no, miejscem takim spokojnym, bezpiecznym miejscem, które polecamy po prostu. Jest dużo ławeczek, stoliczków, można sobie usiąść, zjeść, miejsca do grillowania. O, tam jest ta właśnie wieża, widać. Tak, polecamy, polecamy bardzo serdecznie. Eee, idziemy, idę zobaczyć, co robi nasz kot, bo on już tam się denerwuje. Jakieś upominki, lody, picie. Wszystko jest. Wszystko, co jest potrzebne, żeby fajnie wypocząć, to jest. Witam wszystkich widzów, wszystkich, którzy nas oglądają, Kanadyjczyków, Brytyjczyków, Francuzów jest bardzo dużo. Dziękujemy, że jesteście, że oglądacie, a my możemy pokazywać Wam fajne miejsca, inne.
Patrz, to tam idzie kocia. Moja pancia.
O właśnie. Kocia tam już się nudziła mocno.
No coś tu wiesz, kocia. <laughs> Tylko zobaczyła to, już miauczała. Ej.
To chodźmy.
Oj, ukochane. Cześć. Oj, to jak ona się ucieszyła, jak przyszedłem.
No na pewno.
<laughs> Moja ukochana kocia. Trzeba ukochać kota dużo, bo, bo, bo inaczej być nie może.
O. Tutaj też w tych regionach jest zawsze, było zawsze
Jeszcze ja, jeszcze ja. <laughs>
prowadzone dużo walk.
Oj,
Dużo ten region jest przelany krwią, jak wiele miejsc w Polsce. I zawsze, gdy jesteśmy w takim miejscu, też oddajemy hołd tym wszystkim ludziom w podzięce, że dzisiaj możemy tutaj być. Za to, że oddali swoje życie, możemy tutaj być w wolnym kraju. Zawsze są jakieś miejsca, oj, pamięci, chociażby to właśnie. Na temat tego Miszki Tatara jest książka.
To killer wygląda.
To mój kot.
Killer.
<laughs>
Przyjazny chyba.
Tak, kot, to jest mój kot.
Tak?
Tak, podróżuje z nami w przyczepce. Uczymy ją właśnie, żeby była, <laughs> żeby była grzeczna. Oczywiście samochodów się nie boi, to jest problem.
Młodziutka.
Tak, tak, bo jest zadowolona, oczywiście, że tak.
Tak, my też mamy tych kotów.
Jeden, jeden właśnie z naszych kotów jest podobny.
Siedem?
Prowadzę transmisję na żywo, więc słychać, co mówicie. Ale jest okej, buziaków waszych nie pokażę. Tak jak słyszycie, są naprawdę, to jest region bardzo przyjazny, fajne miejsca, fajni ludzie, dużo młodzieży, ale i miejsc pamięci, tak jak już mówiłam wcześniej. Nie? Właśnie, kocia musi tutaj wejść, ona musi zobaczyć, powąchać wszystko też. Także tak, oj, dobra. W takim razie e, dziękuję za uwagę i zapraszam na kanał Kruszynka od nowa, Życie od nowa. Hej, pa!